No i teraz przejdziemy do najlepszego filmu tego festiwalu, czyli Zamach na papieża. Genialnej komedii o zabijaniu Jana Pawła drugiego.
Tak, to znaczy ogólnie rzecz biorąc, jeśli potraktujemy ten film jako autoparodię, to jest okej. Jeśli, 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 to jest wybitny nawet.
Nie, to jest do... dobry bardzo.
To jest bardzo dobre. Jeśli potraktujemy to wszystko jako parodię, a on się o to prosi, bo na przykład ścieżka dźwiękowa to jest tak, jakby ktoś próbował parodiować ścieżkę dźwiękową do psów.
Tak. Tak. No i to są same memy.
Tak. I ogólnie rzecz biorąc, moje ulubione to jest to, że Bogusław Linda jest w tym filmie tak zajebisty i takim jest facetem i taki jest po prostu silny, że on ma czwarte stadium raka, ale mu to nie przeszkadza, on sobie splunie krwią i, i, i sobie dalej żyje.
Tak. Tak, tak. I, i moim zdaniem to jest ten film, o którym, który powinniśmy uważać, że yy, Pasikowski chciał zrobić i zrobił realistycznie, a nie jakieś tam właśnie pitolenie o papież. Ten papież jest niepotrzebny.
Tak, ja w ogóle osobiście uważam, że gdyby wyciąć cały wątek papieża i gdyby to był po prostu stary facet, w jakiś, który nie ma nic do stracenia, w jakiejś miejscowości,
To byłby super film. Ale taki, ale taki stary, ale taki no po prostu no twardy facet, nie?
tak, twardy, który po prostu przyjeżdża sobie umrzeć w miejscowości, w której lubił łowić ryby.
No pomyślcie o tym, ale no właśnie, dokładnie, nie?
I to byłby taki Eastwood wtedy, nie?
Tak, i, ale taki mega Eastwood.
Taki, taki klasyczny, taki mega Eastwood. I ja bym to wtedy powiedziała tak. Ja jestem się z tym w stanie zgodzić.
Mega. Pomyślcie o tym scenariuszu. Bogusław Linda, stary, yy, snajper, nie? <laughs> W ogóle.
Tak, taki wyżyłowany do tego wszystkiego.
I przyjeżdża, tak, taki wyżyłowany, przyjeżdża na jakąś wieś z yy, yy, seksworkerką.
Właśnie nie. I to jest bardzo ważne. To nie jest seksworkerka, to jest prostytutka. W świecie Pasikowskiego nie ma.
Ja już się gubię w tym wszystkim.
Nie, bo w świecie Pasikowskiego nie ma seksworkerek.
<laughs> To zła kobieta jest w każdym razie.
To jest nowoczesny, to jest nowoczesny wymysł. To jest po prostu prostytutka.
Tak. I ona, i on po prostu bierze sobie prostytutkę na kilka miesięcy, zanim umrze, żeby się dobrze z nią pobawić i w międzyczasie rozwiązuje problemy małego miasteczka przemocą.
No i ja uważam osobiście, że gdyby na tym Pasikowski poprzestał, to, to byłby genialny film.
<laughs> To genialny film.
Ja cały czas to mówię.
Tak, tylko potem pojechał gdzieś tam bez sensu.
Tylko potem on do tego dodaje papieża i ten papież jest tam...
Tak.
To jest niesamowite, jak on jest tam zbędny. I